Myśmy się spotkali jako wydawcy gazet lokalnych w Zakopanem, mieliśmy jakieś takie posiady, nawet mniej formalne, nie był to zjazd Stowarzyszenia Gazet Lokalnych, bo przyjechali też tacy ludzie, którzy byli spoza, są spoza tego stowarzyszenia. No i zaczęliśmy się zastanawiać nad, nad tym, co zrobić z dwieście dwanaście kodeksu karnego, zwłaszcza że my jesteśmy takimi najbardziej e, łatwymi ofiarami tego artykułu, bo często siadamy na ławie oskarżonych właśnie w procesach karnych. I zastanawialiśmy się nad tym, jak dobrać się do tego Sejmu, znaczy jak dostać się do ludzi, którzy podejmują decyzje. Wiedzieliśmy o tym, że tych apeli było przecież więcej, że były różne rezolucje, ale one się kończyły jak kończyły. No i wymyśliliśmy taki plan, że każdy z nas, wracając do siebie, do swojego regionu, weźmie ze sobą taki apel, pod którym zaproponuje podpis, złożenie podpisu swojemu parlamentarzyście. Mówię swojemu, to znaczy temu, który no, pochodzi z jego okręgu, z jego powiatu, miasteczka i tak dalej. No i rzeczywiście to się udało. Dziś mamy w sumie osiemnaście podpisów złożonych przez posłów i z tym, czyli jednym słowem, udało się spełnić ustawową, ustawowy wymóg, że piętnastu posłów to już jest inicjatywa poselska i z tymi podpisami pójdziemy w kilka miejsc, między innymi złożymy ten apel z tymi podpisami, tą inicjatywę poselską złożymy u prezydenta, złożymy do rządu i pewnie także na, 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 na ręce marszałka Sejmu. Myślę, że w ciągu najbliższych dni. Spotkałem się z takim zdaniem parokrotnie, że a, środowisko dziennikarskie jest rozbite, że my nie potrafimy razem czegoś zrobić. No i w związku z tym no, chcieliśmy złamać trochę ten, ten, tę opinię i zaprosiliśmy wszystkich możliwych, yy, którzy, którzy się interesują sprawą, dziennikarzy i organizacje dziennikarskie, często skłócone ze sobą z tego, co, do, z tego, co wiem, i rzeczywiście no, przyszło, do, przyszło dość sporo osób. Mniej e, chcieliśmy, żeby ta dyskusja nie poszła w kierunku oceny tego artykułu, bo o, na temat tego artykułu powiedziano już chyba wszystko, a nawet więcej niż wszystko. Bardziej chcieliśmy się skupić na tym, żebyśmy przyjęli taką, zrobili taką burzę mózgów, co dalej, to znaczy co robimy dalej. Wiadomo, że nie zamykamy się w klatce, tylko idziemy z tym w taki sposób, który ma, który realnie spowoduje obalenie tego artykułu. No i dyskusja tak, tak, tak wyglądała. No oczywiście, że no były, pojawiały się znowu spory na temat tego, jaki to jest artykuł, kogo dotyczy i tak dalej, i tak dalej. Ale jednak przeważyła, przeważała ta opinia, która jest jasna, że to jest artykuł nie, dotyczący nie tylko dziennikarzy, ale w ogóle wolności słowa. I trzeba zrobić wszystko, żeby ten artykuł obalić.